Witam Państwa bardzo serdecznie. A przede wszystkim witam wszystkie strzelce. Strzelce słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was na czytanie tarota dla Waszego znaku, dla strzelca, na czerwiec 2021 roku. Na wstępie dziękuję serdecznie wszystkim za subskrypcję, za komentarze, wiecie, jakie są dla mnie ważne, za wszystkie lajki. Cieszę się, widzę, że coraz więcej osób mnie ogląda, komentuje. Bardzo Wam dziękuję. A teraz zaczynamy. Oczywiście zapraszam na czytania prywatne, jeżeli ktoś byłby zainteresowany. Piszcie proszę na maila, na pewno jakoś się porozumiemy. Strzelec, wasza główna energia, wy w tym miesiącu. Karta wisielca. <clears throat> Co pomaga lub przeszkadza w takim razie? Królowa monet. To, co najważniejsze w tym miesiącu, giermek monet, co odchodzi do przeszłości, as monet, ależ macie monet, wasze myślenie, trójka kielichów, najbliższa przyszłość, królowa kielichów, wasze nastawienie, koło fortuny, wasze otoczenie, siódemka mieczy, obawy lub nadzieje, szóstka kielichów. I z jaką energią kończycie miesiąc? Dwójka buław. Super. No, powiem Wam tak. Bardzo ważny miesiąc też dla Was. W ogóle prawie każdy znak tak ma. Zresztą w czerwcu, <clears throat> jak wiecie, odbywa się nów z zaćmieniem, z obrączkowym zaćmieniem Słońca w Bliźniętach, więc dużo tutaj astrologicznie, bardzo ważne wydarzenie, więc tutaj dla wielu ludzi mogą nastąpić zmiany, tak? Powiem tak, jesteście w energii wisielca. To jest karta Neptuna, tak? Czyli potrzebujecie czasu. I piątka pucharów, tak? Czyli Trudne, bardzo trudne emocje przy Was. Potrzebujecie czasu, żeby pogodzić się z jakąś stratą. Coś tutaj dla Was się zakończyło, tak? Przeżyliście coś trudnego. Przeżywacie tak naprawdę coś trudnego. Potrzebujecie odpoczynku, potrzebujecie czasu. Być może zakończyliście jakiś związek, czy pracę, czy no nie wiem, będziecie się przeprowadzali. Tutaj jest to związane z jakąś stratą emocjonalną. To jest bardzo trudne dla Was. I potrzebujecie czasu, żeby spojrzeć na sytuację z innej strony. Może to być też okres jakiejś rekonwalescencji, tak? Dochodzenia do zdrowia. To jest wasza główna energia, ale ta karta mówi o tym, że macie też dużą moc, żeby połączyć się z tym na górze, tak? Z wszechświatem, że macie bardzo silną intuicję. To jest też dobry czas na kontakt z sobą, ale tak jak mówię, i uwolnienie się, przeżycie jakiejś żałoby. Być może odszedł ktoś bliski z waszej rodziny. Być może coś się zakończyło, tak? Co bardzo dużo was kosztuje. Co pomaga lub przeszkadza. Królowa monet i dwójka kielichów. Pomaga wam. Jest przy was osoba. Może to być kobieta, może to być mężczyzna. Osoba stabilna, na której możecie polegać, z którą macie bardzo dobre kontakty. To wam pomaga. Również porozumienie z otoczeniem, tak? Takie podejście do sytuacji racjonalne też wam pomaga i porozmawianie z kimś o tej sytuacji, tak? Dobre kontakty, dobre relacje. To jest wspierająca osoba jest przy was i jakby dążenie do porozumienia na pewno również wam pomaga. To, co najważniejsze dla was w tym miesiącu, to jest giermek monet i karta gwiazdy. Giermek monet mówi o tym, może mówić o dzieciach, tak? Że tutaj, jeżeli chodzi o sytuację z dziećmi, z młodymi ludźmi, wszystko się dobrze ułoży, odnajdzie swoją drogę, swoje szczęście, zda, nie wiem, maturę, zda egzaminy, dostanie się na studia. To jest takie najważniejsze, dobre wiadomości, ale z drugiej strony jest to dla Was szansa na nową pracę, na nowe podejście do materii, tak? Szczęście, jeżeli o to chodzi, tak? Znalezienie nowej drogi rozwiązania sytuacji.
To jest dla Was najważniejsze. I takie zaufanie. Gwiazda to jest taki łut szczęścia. To jest też dobre połączenie z górą. To jest wprowadzenie w swoje życie równowagi, ale dzięki takiemu nowemu spojrzeniu, nowemu podejściu do sytuacji. Do sytuacji, jeżeli chodzi o związki, czyli nie wiem, ja zaczynam od początku. Tak jak w młodości, tak? Mam nadzieję i tutaj wierzę bardzo gorąco w to, że mi się uda. Zaczynam nową pracę. Być może trzeba się będzie doszkolić, ale mi to pójdzie łatwo, ja mam dużo szczęścia. Co odchodzi do przeszłości? As monet i as kielichów. Tutaj u Was coś się już zaczęło. Zaczęła się też już nowa relacja. Dostaliście jakąś szansę, tak? No muszę tutaj dobrać jeszcze, bo są dwa asy. Królowa mieczy. Co odchodzi do przeszłości? Tutaj była jakaś szansa na rozpoczęcie czegoś nowego, na tak naprawdę nowy etap w życiu, tak? Nie tylko w jednej dziedzinie. Tutaj być może nowa praca, to już odchodzi do przeszłości, tak? Coś się już rozpoczęło u Was. Być może porozmawialiście z kimś, może to być jakaś osoba urzędowa, czy z jakimś lekarzem, który Wam pomógł, tak? Na przykład w Waszym trudnym stanie psychicznym, tak? Zwróciliście się do kogoś mądrego i to była bardzo dobra decyzja. To Was nakierunkowało i pomogło Wam otworzyć się na coś nowego. Jeszcze tutaj borykacie się z tym problemem, ale już widać, że macie lepsze relacje, lepsze możliwości. W głowie również macie trójkę kielichów i rydwan, czyli myślicie już bardziej pozytywnie, tak? To jest Merkury w raku. Dobre nastawienie, jeżeli chodzi o sprawy rodzinne, o dom, jakieś ruszenie do przodu, rozpoczęcie jakichś działań. Rydwan również jest kartą raka, tak? Być może jakieś nastąpiły przetasowania w rodzinie, tak? Trzeba było, będzie się z tym pogodzić, przeżyć to, tak? Do czego zachęcam. Ale już macie lepsze myślenie, tak? Pozytywne myślenie. Widzicie, że otoczeni jesteście przychylnymi ludźmi, że możecie coś zrobić, że macie jakieś pomysły, tak? W najbliższej przyszłości Królowa Kielichów i Król denarów. <clears throat> Tutaj możecie poznać kogoś w najbliższej przyszłości na stały związek, na coś trwałego. Możecie na przykład rozpocząć pracę, którą będziecie uwielbiali i będziecie w tym bardzo dobrzy. Możecie tutaj bardzo dobre samopoczucie, dobre relacje, ale też takie oparte na czymś stabilnym. To też może być znalezienie rozwiązania do jakiejś trudnej sytuacji, tak? Dzięki komuś mądremu i dzięki komuś, kto jest dla was bardzo przychylny, kocha was. Ktoś, na kogo możecie zawsze liczyć. Wasze nastawienie w tym miesiącu, koło fortuny i karta głupca, czyli wy jesteście nastawieni na to, że idzie do was zmiana. Jesteście nastawieni na nowy etap w życiu. Wiecie, że coś się zakończyło, tutaj jest to zakończenie. Jakby godzicie się z tym, że coś się kończy, idzie wielka zmiana i chcecie iść w to nowe. Wiecie, wierzycie w to, że to nowe będzie dla was lepsze. Wasze otoczenie, siódemka mieczy i karta słońca. Powiem tak, tutaj trzeba trochę uważać, bo w otoczeniu może się pojawić, w waszym otoczeniu ktoś nowy, tak? Ktoś nowy, jakaś nowa energia, ale tutaj uważajcie też, żebyście nie zostali oszukani, nie mówcie za dużo przy tej osobie. Jakby rodzina jest dla was również wsparciem, tak? Na takich nowych ludzi, nowo poznanych, starajcie się uważać, tak? Nie mówić za dużo. Tutaj może być też tak, że przez takich ludzi jakiś brak nastąpi, może to być jakaś kradzież, tak? Jakby w waszym otoczeniu wspierająca jest rodzina i widać, że pojawia się taka harmonia, tak? Obawy lub nadzieje, szóstka kielichów i piątka mieczy. Wy macie obawy, że jakby przyjdą do was sytuacje jakieś z przeszłości, tak? Że trzeba będzie, to jest słońce w Skorpionie, tak? Czyli, że na jaw wyjdzie coś, jakaś tajemnica, tak? Że to spowoduje, bardzo się boicie tego, że coś, co wy chowacie głęboko ukryte, wyjdzie na jaw i wszyscy się dowiedzą i że będą kłótnie, konflikty, że będzie wam coś zagrażało. Macie dużo obaw, tak?
Energię kończycie dwójką buław, to jest Mars w Baranie i dziewiątka buław. Tutaj będzie trzeba dokonać jakiegoś wyboru, tak? Pójść do przodu, pójść, wybrać jakiś kierunek i jakby będziecie mieli świadomość, że chcecie coś jakby załatwić, żeby coś poszło do przodu. Ale będziecie mieli świadomość, że to nie będzie łatwe. Ale jeżeli bardzo będzie Wam zależało, wy jesteście w stanie podjąć takie decyzje, które doprowadzą Was do dobrego rozwiązania. Jakby miesiąc ogólnie taki, powiedziałabym, melancholiczny, jakby mocno stykanie się ze swoimi emocjami, docieranie do źródła swojego bólu, do tego, przed czym być może uciekaliście, tak? Ale tak naprawdę to może Was doprowadzić do czegoś nowego. Tutaj idzie do Was zmiana, tak? Idzie do Was zmiana i Wy jesteście nastawieni na to. Wiecie, że to jest nieuniknione, że to tak naprawdę już się dzieje i trzeba będzie rozpocząć coś od początku, tak? Dokonać wyboru, który nie będzie łatwy, tak? Podjąć decyzję, żeby, nie wiem, z czymś się rozliczyć, coś doprowadzić do końca, przestać chować głowę w piasek i zacząć działać. Tak ja to widzę. Co jeszcze? Wyciągnę dla Was jeszcze kartę rady na ten miesiąc. Karta rada dla Strzelca na czerwiec 2021 roku. Ósemka kielichów, as mieczy i wieża. Karta rada mówi, żebyś spróbuj wyjść z sytuacji, która po prostu jest dla ciebie koszmarem. Wyjść z czegoś, odciąć się wreszcie od czegoś, co powoduje u ciebie ból emocjonalny, to, że cierpisz, że nie widzisz wyjścia z sytuacji, że wiesz, że trzeba coś zakończyć, że coś trzeba po prostu załatwić wreszcie i to trzeba wreszcie zrobić. I Uświadomić sobie, że to musi nastąpić, że coś musi się zmienić, tak, że trzeba po prostu wyjść z jakiegoś ukrycia i stawić czoło tej sytuacji. Tak ja to widzę. Dać sobie szansę na coś nowego. I wtedy jakby wy jesteście wtedy wygrani. Trochę jest to takie pyrrusowe zwycięstwo, tak? Jakby wybranie w pewnym sensie mniejszego zła, ale was to doprowadza do harmonii, do spokoju, do tego, że wy jesteście w stabilności, bo jakby mierzycie się z czymś, co jest dla was bardzo trudne. Stawiacie temu czoło. Jeszcze w tym miesiącu kupiłam takie wspaniałe karty Wyrocznie Mocy Bogiń i postanowiłam dla każdego znaku wyciągnąć po jednej karcie z przesłaniem. Dla Strzelca wyciągnę kartę bogini z przesłaniem na ten miesiąc. Czerwiec 2021. Epona. Epona. Mądre przywództwo. Już Wam czytam. Epona, mądre przywództwo. Przekaz mocy. W obecnej sytuacji musisz pokazać światu swoje zdecydowanie i pewność siebie. Epona celtycka, rzymska bogini przywództwa i przewodnictwa, ofiaruje Ci swoją mądrość. Uwierz, że masz w sobie wszystko, żeby za nią podążyć. Możesz zrobić wszystko, na czym skupisz swoją uwagę i z łatwością osiągniesz to, co zamierzasz. Czy jesteś tego świadomy, czy nie, sposób, w jaki radzisz sobie ze swoimi sukcesami, lecz również to, jak przeżywasz swoje porażki i straty, jest wzorem do naśladowania dla innych. Zobaczcie. Przeżywanie straty. Rośnie w tobie mądrość, wierność swoim zasadom, odwaga cywilna i pokora, a przy tym ogromny entuzjazm czynią z ciebie naprawdę wyjątkowego przywódcę. Czyli pokonanie swoich takich słabości, swojego strachu. Przekaz wsparcia. W tej chwili nie możesz pochwalić się nadmierną asertywnością i determinacją do podejmowania działań. Jeśli boisz się, że popełnisz błąd, bądź też martwisz się, że będziesz musiał iść na ustępstwa lub rozczarujesz kogoś, zastanów się, czy nie warto się teraz przegrupować i szczegółowo ocenić sytuację. Epona wie doskonale, że nie opłaca się sprawdzać wszystkich pojawiających się przed nami ścieżek.
Nie wszystkie bitwy należy stoczyć i nie wszystkie okazje wyjdą nam na dobre. Nie przeceniaj własnych sił. Przebyłeś już długą drogę, a dobry przywódca wie, kiedy zrobić przerwę. Powinieneś teraz zatrzymać się i wziąć głęboki oddech. I o tym mówi karta Wisielca. Kiedy przyjdzie czas podjąć jakieś działanie, Epona poprowadzi cię. Zaufaj jej. Nie rób niczego pochopnie, kierowany lękiem i brakiem pewności siebie, bądź też pychą, ponieważ w ten sposób stracisz grunt pod nogami i skażesz się na porażkę. Głowa do góry. To idealny czas, żeby złapać oddech i zobaczyć, co Epona przygotowała dla ciebie. Bogini zapewni ci bezpieczeństwo. Wystarczy chwilę poczekać. Widzicie, jak te karty mają tak adekwatne przesłanie. Daj sobie czas, tak? Przeżyj to wszystko. I tak jak powiedziałam, energię kończysz już, że stoisz przed decyzją, tak? I tu jakby jesteście nastawieni na pójście w nowe, na nowy etap w życiu. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam serdecznie. Pozdrawiam cieplutko i do zobaczenia.